Cześć, z tej strony Przemysław Zadura. Chciałbym się dołączyć do akcji Movember, także za niedługo zobaczycie mnie w nowej odsłonie. Przystępujemy do akcji Movember. Także pierwsze cięcie.
Movember jest ogólnoświatową akcją, w którą propagujemy zdrowie mężczyzny. Movember, dzięki tej akcji Movember jesteśmy w stanie dotrzeć do dużej liczby mieszkańców, dużej liczby naszych potencjalnych pacjentów, po to, żeby powiedzieć im, że problemy urologiczne istnieją. Istnieją problemy urologiczne z rakiem jąder, od którego to się zaczęło, prostaty i <clears throat> innych schorzeń urologicznych, które dotyczyć mogą każdego mężczyzny, który tu chodzi, szczególnie osoby, które mają już troszkę życia za sobą i które niestety powinny zwracać uwagę coraz więcej na profilaktyczne badania po to, żeby w porę wykrywać choroby nowotworowe. Stąd jak dla mnie urologa, praktyka, podnoszenie świadomości społecznej, podnoszenie świadomości istnienia chorób onkologicznych jest niezwykle ważne. Mój pacjent, który będzie wiedział, będzie się badał. Jeśli się będę badał, jest nadzieja i szansa wykrycia nowotworów we wczesnej fazie i to jest niezwykle, niezwykle ważne, bo wtedy my, lekarze, jesteśmy w stanie wyleczyć niemal każdą chorobę.
Widać, że tu było niegolone od kilku lat. Tam już miejsce jest wyrobione, zobacz.
Tak naprawdę nie wiadomo, co moglibyśmy znaleźć pod tym. <laughs>
Dla ciebie to też jest swego rodzaju niespodzianka, co?
Na pewno.
To ile mówiłeś, że co? 5 lat? Nie goliłeś? W ogóle?
Ostatnio to konsultowałem ze swoją żoną. Ponad 4 lata na pewno. Bo to był jednorazowy strzał. No to zapytała, czy Jezu, jak ja wyglądam. Powiedziała, że nigdy nie widziała mnie bez brody. Więc powiedziałem, że nie ma problemu, możemy <laughs> zobaczyć. I powiedziała, nie rób tego nigdy więcej.
Jest to akcja, w której angażujemy jak najbardziej sławne osoby, jak najbardziej rozpoznawalne osoby, czyli osoby takie, które mają wpływ na większą ilość osób i to nam pozwala dotrzeć z informacją o problemach, które mogą dotyczyć mieszkańców, dotyczyć naszych pacjentów, do szerokiego grona i młodszych, i starszych panów.
Bardzo dobre cięcie. Gorzej tylko model wygląda.
A nie myślałeś o jakimś kursie barberskim na przykład?
Kończyłem już jeden. Na sobie tylko.
Pytanie, czemu tylko na sobie? Nie chciało ci się, czy po prostu na inne by ci nie przyjęli?
Nie, chciałem jeszcze poczuć na Lemanie, ale Leman mówi, że potrzebuje jeszcze paru lat, żeby brodę zapuścić. Dobra.
Dzięki tej cykliczności Movember już jest na pewno rozpoznawalny na całym świecie i muszę powiedzieć z dużą satysfakcją jest rozpoznawalny również w Polsce. Coraz większa jest grupa osób, która chce się w to angażować i corocznie mamy dużo łatwiejszą pracę, ponieważ ekipa Movember jest już ustabilizowana, dochodzą nowe osoby, które przynoszą nowe, świeże pomysły po to, żeby rozpropagować, jeszcze raz powtórzę, rozpropagować świadomość, powiedzieć o problemach, które mogą dotyczyć każdego mężczyzny, który to ogląda, który to słucha, po to, żeby wiedział, co ma zrobić, po to, żeby wiedział, jak się badać i po to, żeby wiedział, że choroby urologiczne, onkologiczne przede wszystkim istnieją, które trzeba diagnozować, żeby móc wyleczyć. Wczesne wykrycie wydłuża życie. To jest takie motto, które powtarzam bardzo często.
Gucio. Więc od dzisiaj zaczynamy. <clears throat> Zapuszczaj.
Repetitio mater studiorum est. To jest takie stare łacińskie powiedzenie, że powtarzanie jest matką nauki. Jeśli chcemy dotrzeć, jeśli chcemy utrwalić pewną wiedzę, trzeba ją powtarzać. I Movember dzięki tej cykliczności daje taką możliwość, żeby utrwalić w świadomości społecznej, że są choroby urologiczne, że są problemy urologiczne, z którymi możemy skutecznie walczyć, ale warunek jest taki, że trzeba to diagnozować.